Oglądają Państwo program Bezpieczny Biznes. Wracamy po krótkiej przerwie i przed nami kolejne tematy. Polacy nie wiedzą, jak postępować w przypadku ewakuacji. Tak wynika z badania przeprowadzonego przez Instytut Badawczy IQS. Większość Polaków przyznaje, że nie wie, jak zachować się w ogóle w przypadku pożaru. Co piąty ankietowany swój poziom wiedzy na ten temat ocenia na mierny. 42% Polaków dałoby sobie trójkę, 30% ocenia swoją wiedzę na dobry, a na bardzo dobry zaledwie 7% badanych. Co ciekawe, ankietowani odczuwają potrzebę poszerzenia swojej wiedzy na temat zachowania w czasie pożaru. Na edukację w tym zakresie mogą liczyć osoby zatrudnione w kompleksach biurowych. Próbna ewakuacja dla budynków powinna być przeprowadzana zgodnie z prawem raz na 2 lata. Obowiązek przeprowadzania próbnych ewakuacji wynika z rozporządzenia w sprawie ochrony przeciwpożarowej budynków. Dotyczy on właścicieli i zarządców budynków, zarówno mieszkalnych, jak i właśnie przeznaczonych do innych celów, m.in. do prowadzenia działalności gospodarczej. Ćwiczenia są okazją do zweryfikowania istniejących procedur i działających w budynku systemów bezpieczeństwa. O tych systemach, ale przede wszystkim o tej wiedzy, której nam wciąż brakuje, już teraz w rozmowie z naszym gościem Michał Zalewski, niezależny ekspert w dziedzinie systemów bezpieczeństwa pożarowego, konsultant techniczny. Dzień dobry, panie Michale, witamy w programie Bezpieczny Biznes.
Dzień dobry. Dzień dobry pani redaktor, dzień dobry państwu.
Panie Michale, takie ćwiczenia to znamy wszyscy doskonale, dobrze z praktyki biurowej, ale nie tylko, także bywamy klientami na przykład banku i w tym czasie odbywają się ćwiczenia przeciwpożarowe. I nieraz jesteśmy świadkami takiej sytuacji, kiedy niezbyt pospiesznym krokiem pracownicy wyglądają ze swoich gabinetów, sprawdzają, czy to rzeczywiście potrzeba się ruszyć, czy nie trzeba, no bo mają pilne sprawy, następnie drzwi zamykają i wracają do biurek. Pytanie więc, czy w takiej próbnej ewakuacji trzeba brać udział, czy nie trzeba?
Moim zdaniem odpowiedź na to jest dosyć oczywista. Trzeba i to bezwzględnie. Jedynie podczas takich bezpośrednich ćwiczeń w terenie i na żywym organizmie, prawdziwymi drogami ewakuacji, w prawdziwych warunkach, jesteśmy w stanie stwierdzić, czy jesteśmy przygotowani na wypadek zdarzenia niebezpiecznego, które taką konieczność ewakuacji wymusi. Najczęściej takie zdarzenie, jeżeli już nastąpi, mamy do czynienia z pewnego rodzaju dyskomfortem, żeby nie powiedzieć pośpiechem albo paniką, czego też nie można wykluczyć. I wtedy im częściej będziemy ćwiczyli i im częściej będziemy półświadomie realizowali te procedury ewakuacyjne, tym łatwiej po prostu opuścimy zagrożony budynek. Także ja nie mam wątpliwości co do tego, że w takim ćwiczeniu należy bezwzględnie brać udział i to z pełnym zaangażowaniem. Co więcej, rozporządzenie, o którym pani wspomniała, mówi, że takie ćwiczenie należy wykonywać co najmniej raz na 2 lata, co oznacza, że można częściej.
I oby częściej w takim razie było ono wykonywane. Pytanie w takim razie o pandemię. Jesteśmy w trakcie zagrożenia epidemicznego. Wszyscy, którzy przeprowadzają takie ćwiczenia, zawsze mówią: niczego ze sobą nie bierzcie, uciekajcie natychmiast drogami ewakuacyjnymi. No ale jak nie wziąć maseczki? No przecież nie będziemy trzymać dystansu dwumetrowego od drugiego uciekającego człowieka. Czy te procedury związane z ewakuacją w czasie pandemii zmieniają się albo powinny się zmienić pana zdaniem?
Procedury wynikają z instrukcji bezpieczeństwa pożarowego, której konieczność opracowania wynika z rozporządzenia, o którym pani wspomniała, i ta konieczność jest obowiązkiem właściciela, zarządcy nieruchomości. Jeżeli by w takiej procedurze zostało to zmienione, to wtedy można się zastanowić nad innymi zasadami, na przykład jeżeli mamy do czynienia w budynku biurowym z ograniczoną ilością osób, czyli w pandemii mamy, nie wiem, 30% załogi czy 20% załogi tylko i wyłącznie w budynku, to można rozważyć zmianę tych zasad. Natomiast nie można tego sobie zrobić po prostu uzurpacyjnie, bo tak mi się wydaje. Czyli generalnie w sumie można sprowadzić podsumowanie tego tematu do takiego następującego zdania, że trzeba to po prostu przeanalizować. Są osoby, które są odpowiedzialne za tego typu dokumenty, jak właśnie instrukcja bezpieczeństwa pożarowego. Jest możliwość zmiany takiej instrukcji, na przykład na wypadek pandemii, co jest jakimś słusznym być może kierunkiem, ale nie można tego zrobić sobie tak po prostu, bo mi się tak wydaje.
No czyli, ale w sytuacji, w której te dokumenty jeszcze nie zostały zmienione, kiedy instrukcja bezpieczeństwa obowiązuje nadal ta sama, która obowiązywała przed pandemią. Rozumiem, że ta maseczka nie jest dzisiaj tak kluczowo ważna w przypadku ćwiczeń czy w przypadku prawdziwego zagrożenia pożarowego, tylko należy po prostu uciekać, nie bacząc na dystans społeczny.
Pani redaktor, ja powiem tak. Ja w okresie pandemii oprócz telefonu, portfela, kluczy do samochodu, mam na stałe ze sobą mały pojemnik z żelem dezynfekującym i małą zapasową maseczkę zawsze w kieszeni. Jak wychodzę z domu, to po prostu to jest, mam to zawsze przy sobie. Myślę, że po prostu warto się tego nauczyć, że w przypadku, gdy będzie taka konieczność i nagle nie weźmiemy maseczki z samochodu, albo zostawimy maseczkę, pójdziemy do toalety, zostawimy przy biurku i nagle zostanie ogłoszona ewakuacja, mamy rezerwową maseczkę. To chyba nie jest problem. Więc ja uważam, że tak można myśleć, natomiast jeżeli ktoś mnie pyta, czy się ewakuować pomimo tego, że się zbliżę do sąsiada czy do kogoś z kolejnego piętra trochę za bardzo, ja co do tego nie mam wątpliwości żadnych, ja bym się ewakuował normalnie, zgodnie z przepisami.
Muszę pana zapytać jeszcze także o to, że te ćwiczenia związane z bezpieczeństwem pożarowym dotyczą oczywiście ludzi, pracowników danej firmy, danego biurowca, ale także systemów, które w biurowcu działają. Tak? To jest taki moment na weryfikację tego, czy systemy działają poprawnie. Jakie systemy dzisiaj warto w budynkach typu biurowiec, typu galeria handlowa zainstalować? Co działa i co nie zawodzi?
Najczęściej działa wszystko, co jest prawidłowo zainstalowane, a zawodzi człowiek. Tak to zwykle bywa, albo instalacje, jeżeli okaże się, że w jakiś sposób działają nieprawidłowo, to ktoś coś po prostu źle zrobił, źle wykonał, nie dopilnował, urządzenie jest nieprawidłowo serwisowane, nie na czas, niezbyt często sprawdzane, albo jakieś uszkodzenia zostały zignorowane. Systemy raczej w tej chwili działają w taki sposób, że można się spodziewać ich bardzo, bardzo wysokiej skuteczności działania. Standardowym systemem, który w większych budynkach jest obowiązkowo instalowany, jest system sygnalizacji pożaru, który wykrywa bardzo wczesne stadium pożaru, przez co daje bardzo dużą ilość czasu na ewakuację osobom, zanim pożar rozgorzeje na tyle, że staje się po prostu niebezpieczny i powoduje jakieś przykre, przykre konsekwencje. Drugim systemem, który jest instalowany w większości budynków użyteczności publicznej, mówimy o większych budynkach, to jest dźwiękowy system ostrzegawczy, który zamienia sygnały akustyczno-optyczne, którymi wzywało się kiedyś do ewakuacji, tak? Czyli taka prosta syrena, zamienia na komunikaty słowne oraz dodatkowo daje możliwość aktywnego kierowania taką ewakuacją zarówno osobie prowadzącej akcję gaśniczej ze strony PSP, która w międzyczasie już dojechała na budynek, lub też przeszkolonej osobie odpowiedzialnej za ochronę budynku. Taki system dźwiękowy, system ostrzegawczy pozwala zmienić procedury automatyczne, które być może są niedostosowane albo minimalnie zawodzą, na procedury ręczne i dzięki temu jesteśmy w stanie rzeczywiście podać komunikat bezpośrednio, nazwijmy to ustami, komunikatem bezpośrednim: słuchajcie, trzeba naprawdę się ewakuować.
I trzeba naprawdę się ewakuować, trzeba w tych ćwiczeniach brać udział, o czym mówił nasz ekspert Michał Zalewski, niezależny ekspert w dziedzinie systemów bezpieczeństwa pożarowego. Bardzo dziękuję, panie Michale, za udział w programie Bezpieczny Biznes.
Dziękuję, pani redaktor, do widzenia państwu, dziękuję.
Do widzenia i do zobaczenia. My zachęcamy do pozostania z nami. Kolejne tematy w programie Bezpieczny Biznes już teraz.
Polscy konsumenci coraz chętniej i coraz częściej korzystają z systemów płatności bezgotówkowej i zakupów online. Restrykcje związane z pandemią wpłynęły na zwiększenie zainteresowania płatnościami elektronicznymi i przyspieszyły cyfryzację społeczeństwa. W trakcie pandemii COVID-19 Polacy rzadziej korzystali z dostaw za pobraniem, przedkładając na dnie systemy transakcji bezgotówkowych. Informacje przypominające, że płatności bezgotówkowe są obecnie najbezpieczniejsze, spotykamy praktycznie w każdym punkcie handlowym. Cyfryzacja w tym sektorze mocno przyspieszyła. Choć i przed pandemią Polacy byli na czele rankingu europejskich nacji posługujących się plastikowym pieniądzem najchętniej. Bardzo chętnie korzystali także z płatności zbliżeniowych. Co ciekawe, w Polsce liczba terminali płatniczych przekroczyła w tym roku 1 milion.
Polacy jeszcze mocniej poznali, jakby też zrozumieli zalety płatności elektronicznych, widzą, że można płacić wygodniej elektronicznie, bezpieczniej. Są też te wątki sanitarne, które teraz są bardzo ważnym elementem jakby naszej codzienności, tak? My to wewnętrznie w ministerstwie nazwaliśmy takim cashless momentem, jak to się ładnie po polsku mówi. Widzimy duży wzrost płatności elektronicznych, widzimy, że też punkty handlowo-usługowe zachęcają do płatności elektronicznych, ponieważ to dla wszystkich jest wygodniejsze, bezpieczniejsze oraz sprawniej po prostu te wszystkie procesy w tych trudnych czasach, w których są różne obostrzenia, po prostu te wszystkie procesy płatnicze i okołopłatnicze funkcjonują.
Wyraźny wzrost płatności elektronicznych nastąpił też w e-commerce. Wcześniej wielu konsumentów było bardzo ostrożnych, gdy zawierali transakcje w internecie, więc woleli rozliczyć się za nie w gotówce. Królowały obawy o to, że przesyłka nie dotrze. Dziś zdecydowanie chętniej korzystamy z płatności online niż z opcji za pobraniem.
Widzimy, że padają takie bastiony gotówki, jak na przykład handel elektroniczny. U nas w Polsce zawsze było tak, że w płatnościach w zakupach internetowych bardzo dużo odsetek płatności to była płatność za pobraniem po prostu u kuriera. A teraz to się tak naprawdę kończy, bo wszyscy zrozumieli, że bezpiecznie jest po prostu korzystać z kanałów elektronicznych.
Na tym nie koniec zmieniającego się e-handlu. Popularny zaczyna być także model kup teraz, zapłać później.
Zakupy z odroczoną płatnością są obecnie na fali wznoszącej, dzięki oczywiście pandemii. Jeżeli mówimy o krajach europejskich, Szwecja, Niemcy, to udział odroczonych płatności to jest około 20% handlu, czasami nawet więcej. W Polsce, ponieważ dopiero startujemy, mówimy tu o 0,5% penetracji w ogółu płatnościach.
Według raportu Gemiusa na temat rynku e-commerce już 73% internautów wykonuje zakupy za pośrednictwem internetu, a to aż o 11 punktów procentowych więcej niż w roku 2019. I to wszystko, co przygotowaliśmy dziś dla Państwa. Zapraszamy już za tydzień na kolejny odcinek programu Bezpieczny Biznes. Do zobaczenia.